Poranek w okolicach Kerimaki. Ponoć tutaj się znajduje największy drewniany kościół na świecie. A co ciekawe, to rano się budzimy, hałas jak byk koło samochodu, tuki puki. Rano około 9, po 9. A za nami zobaczcie, tu mamy samochód. A tutaj co chwilę przyjeżdża jakieś auto i wyciągają swoje dywany ludzie, takie mniejsze czy większe, i jest chyba dzień prania dywanów, bo wszyscy mają różne dywany różnej wielkości i je po prostu opierają. Każdy wyciąga z bagażnika taki dywan i cisną jak mogą. No już wszystko wiem, bo doczytaliśmy. Tam widzicie, jak pani czyści w tle dywan. Wszystko wiem, bo doczytaliśmy. Jest instrukcja za tą panią, za tą pralnią. Jest informacja, że pralnia jest czynna. Pralnia jest to pralnia dywanów. Czynna w okresie letnim od 6 do 22. W związku z czym trochę się tylko dziwię, że akurat dzisiaj tyle ludzi przyjechało, no ale może jakaś taka kumulacja. No, jest tam informacja, że woda do prania jest wodą z jeziora, co należy robić, jakich detergentów używać, a jakich nie, żeby nie przynosić za grubych dywanów, tylko raczej takie cieńsze, bo się inaczej korba złamie. No i wszelakie historie, co po kolei robić. Więc
Ludzie z tego korzystają
namiętnie.
dość namiętnie, było głośno, gwarno od samego rana.
A teraz mamy godzinę 12, a jak widzicie, jeszcze tam jest parę osób. W mieście, w którym jesteśmy, znajduje się największy kościół drewniany na świecie. No i właśnie idziemy go zobaczyć. Obok kościoła jest też taka wieża wysoka.
Jest dzwonnica?
Tak, to jest chyba dzwonnica. Ale ładna.
Jesteśmy w miejscowości Savonlinna. Trudna nazwa, nie wiem, czy dobrze wymawiam. Jest to stolica, taka umowna stolica Pojezierza Fińskiego. Piękny zamek, w tej chwili jesteśmy na targu wszystkiego, ale taki targ tutaj bardzo znany.
Kupiliśmy właśnie coś, co sugerują, żeby spróbować tutaj w Savonlinnie. Nie wiem, czy to jest domena tego targu, ale właśnie, że tutaj świeżutkie wypiekane lordsy. Można je kupić na słodko, tak jak tu. Oraz można kupić z mięskiem. Zakryte są z mięsem, tam w tamtych pudłach białych.
Ale wyglądają z zewnątrz tak samo.
Myśmy kupili na słodko i kupiliśmy w zestawie z kawą za 5 euro. W wschodniej Finlandii. Może być, widzisz, to jest tylko w Savonlinnie można kupić. To jest przysmak tego miasta.
Oj.
Może być na słodko z różnym nadzieniem. Lotcy.
Lody.
To są lotcy. Tam w wersji słodkiej.
No. Ja jeszcze nie spróbowałem, bo Ania mi nie dała, ale mam nadzieję, że za chwilę spróbuję.
Proszę. Pyszne.
Taki
Pączek.
trochę ciasto z pączka z dżemem.
W środku z dżemem jabłkowym chyba.
No, dobra. Miasteczko nie jest jakieś duże, 30 tysięcy mieszkańców, ale fajnie rozciągnięte wzdłuż no, wielu jezior. Tu praktycznie mam takie wrażenie, że to my jesteśmy na jeziorach, a nie jeziora są dookoła nas. Tak wygląda, jakby po prostu woda wylała, jak była powódź. I ta woda jest wszędzie, między nią wyrastają pojedyncze drzewa, czasem jakieś mniejsze czy większe wysepki, no, ale woda jest po prostu wszechobecna.
Widać, że lorcy królują na tym targu w różnych odmianach słodkich, słonych, z mięsem, z warzywami. Każdy coś dla siebie znajdzie. Do tego proponują kawę. Widać, że ludzie siedzą, biesiadują, rozmawiają ze sobą, spożywają życie, tętni.
No. Bawią się życiem. Aczkolwiek zjadłem takiego jednego lordca i na razie mi starczy, bo jest bardzo syte i słodkie, więc... Pierwszy raz spotykamy, że można kupić truskawki w całym kartonie. Rodzaj Polka. Na 35 euro. Taki kosz.
Finlandia lubuje się w cydrze i widać jego na półkach sklepowych. Cydr robiony z różnego rodzaju owoców, a tutaj chyba znaleźliśmy jakiś cydr. Właśnie widzę.
Oj, przepraszam, truskawkowy, nie, malinowy.
Aha.
Z maliny. Ten jest z maliny. 10 euro. Jesteśmy teraz na nabrzeżu portowym. Będziemy się poruszać rowerkiem wzdłuż i może spotkamy parowce, bo Savonlinna jest europejską, jest miastem największym, jest miastem, gdzie występuje najwięcej parowców.
Na świecie.
Nie, na świecie jest niewielu miast, w którym one ciągle są w użyciu i faktycznie już nieraz słyszeliśmy dźwięk tego parowca.
Jednym z niewielu miast na świecie. Rusza parowiec. Tak średnio to pół godziny słychać, jak zawyje
Faktycznie są piękne.
syrena parowca.
Idziemy zobaczyć Olawinnę, XV-wieczną twierdzę, najbardziej na północ wysuniętą w tej części Europy.
Co teraz tam się dzieje w lipcu i w sierpniu?
A w lipcu. W ogóle zamek tętni życiem, ale w lipcu szczególnie jest wielka impreza już od 1812 roku nieprzerwanie, czy 912, tak.
Ale nieprzerwanie cały rok, tak?
Nie, nieprzerwanie co cyklicznie w lipcu odbywa się festiwal operowy i wszystkie sławy przyjeżdżają i odbywają się tutaj.
A jaka sława była wczoraj?
Wczoraj była wystawiany cyrulik wenecki. Słyszeliśmy, będąc na skałach po przeciwnej stronie. Echo bardzo niosło.
Rozumiem. Możesz jeszcze raz, bo nie dosłyszałem. Co? Jaki to był?
Cyrulik wenecki.
Okej, Cyrulik wenecki. Tak, wieczorami tu jest pozamykane, a nie wczoraj próbowała się tutaj dostać.
Bo przedstawienie akurat było.
Tak, ale nawet po prośbie i po groźbie nie chcieli jej wpuścić. Mówiła, że rozjedzie rowerem bramki, ale niestety. Od tamtych ujęć, które widzieliście przed chwilą, widzimy już czwarte takie miejsce do prania dywanów. I to wszystko w jednej okolicy, w związku z czym widzicie, tak dywan sobie wisi, suszy się. Tutaj. O. <laughs> A tutaj takie właśnie urządzenie. Tam akurat widzicie, przyszedł chłopak, rzucił pranie i będzie teraz sobie dywan i sobie będzie prał. A tak wyglądają takie miejsca, gdzie rozkładają dywany i sobie to piorą.
One to działa tak, że one najpierw są lane wodą, potem są namaczane w takich detergentach do prania dywanów, szorują je takimi szczotkami ryżowymi, szorują, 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 potem spłukują, a potem ostatnim etapem jest ten magiel, gdzie po prostu wkładają i ta woda się wyciska.
Szczotkami. Tak. Wyciska. Tak. A wcześniej nie muszą na tym, nie muszą tu na tych korytach, tylko mogą tutaj, spryskują z węża czasami i takimi szczotami wielkimi sobie je czyszczą po prostu na stojąco. I ten pan będzie tak robił, widzicie, specjalnie przygotowane, tam się wiesza pranie i Tak to właśnie robią. Aniu, powiedz jeszcze, bo właśnie dzisiaj, wczoraj robiliśmy my sobie pranie w tej, no nie, my w suszarni i tam właśnie Ania zapytała pana o to właśnie pranie dywanów i powiedziała, że u niego też kilka dywanów leży i dlaczego u niego piorą, skoro widzieliśmy na zewnątrz, że piorą.
Ale nie w takiej formie. <laughs>
I co pan powiedział, Aniu?
Nie, bardziej odwrotnie spytałam. Dlaczego ludzie piorą dywany samodzielnie, skoro jest też możliwość w tych pralniach? A pan mówi, tak, zaśmiał się tak trochę i mówi, że to raczej jest uwarunkowane już historią i tradycją, raczej w głowach tak mają, żeby po prostu prać dywany, no a już obligo to przed Bożym Narodzeniem i przed, nie wiem, przed tym świętem tym przesilenia letniego, to, czyli Midsommar po szwedzki, a nie wiem, jak to w Finlandii się nazywa, no ale wtedy to już na mus piorą te dywany.
Znaczy w tych tutaj ręcznie i sobie. Jak widzicie, tutaj pan przyjechał, sobie chłopak pierze i to jest dość często spotykane, bo to już trzecie albo czwarte miejsce w ciągu 2 dni, gdzie spotkaliśmy tego typu miejsce.
Tak, pan powiedział, że tak,
I tak dojechaliśmy do miejscowości Imatra w południowo-wschodniej części Finlandii, jakieś 7 km od granicy z Rosją. Miejscowość znana m.in. z wodospadu na rzece,
który uchodzi do jeziora Ładoga.
tak, na rzece, która uchodzi do jeziora Ładoga i właśnie idziemy na ten wodospad, bo jak się okazuje, jakąś atrakcją jest upust wody, który tu się odbywa.
Cyklicznie się odbywają te pokazy. Znaczy pokazy, upust wody może tak, bo no tutaj działa elektrownia wodna.
Widać, że wydarzenie jest dość specjalną imprezą, bo zamknęli ruch na moście. Ludzie się zbierają z jednej i z drugiej strony mostu. Tam jest autokar, który zablokował drogę. No i to będziemy widzieć, jak to się otwiera i wypływa.
Piesek grzecznie leży, może nam go nie stratuje tłum widzów. No i czekamy.
Ludzie zaczynają się stopniowo rozchodzić. Cały spektakl już za nami. Jak widzieliście, została zamknięta śluza, woda przestała płynąć. Teraz to pewnie wyschnie do jutra. No i co, jutro zapraszamy serdecznie ponownie o godzinie 18. Jestem wolny. Jak było widać, tłumy bardzo, bardzo duże. Autobusy się rozjeżdżają, które blokowały imprezę. Więc ruch zostanie za chwilę wznowiony. No i normalnie wszystko wróci do życia. Jak ustaliliśmy, pokazy jednak odbywają się do października w skali roku. Od kiedy to jeszcze nie wiemy, chyba nie wiem. Chyba marzec albo kwiecień. Teraz się trochę czasu nie odbywało, bo był remont. Więc dzisiaj akurat trafiliśmy tak, że pierwszy dzień po remoncie był pokaz. Widać, że miasto żyło, może jeszcze żyje, aczkolwiek już nie tak jak wcześniej, w dużej mierze z turysty rosyjskiego. Natomiast teraz tutaj takich turystów nie słychać, nie widać. Największą atrakcją Imatry jest właśnie upust wody, na którym byliśmy chwilę temu, i carski hotel, który właśnie jest przed nami. Ciekawostką z tego miasta, gdzie jesteśmy, jest to, że jeszcze parę lat temu, przez wiele lat odbywały się tutaj, można było przepłynąć bez wizy do miasta Wyborg, położonego w Rosji. No od 2020 roku na pewno już bez wizy nie dało się wpłynąć. Natomiast w tej chwili z przyczyn oczywistych już oczywiście te rejsy są zawieszone.
Obecnie w tle cyrulik wenecki. Nie wiem, czy słychać, czy nie słychać.
Nie sądzę, bo ja ledwo słyszę, ale może się nam uda dać w podkładzie cerulit wenecki, to będziecie wiedzieć, o co chodzi.